Poczekalnia. Suchość w ustach, gdy znikąd ducha, bratniego ramienia, ciepłego słowa, przyjaznego gestu. Siedzę w poczekalni strachu, w kącie mojego świata. Naprzeciw mnie ten szaro-żółty człowiek. Patrzymy na siebie, obcy jesteśmy, choć bliżej obcy. Każdy grzebie w pamięci autonomicznej i liczy, że za drzwiami usłyszy: jest nadzieja, choć umarło tylu. Czekając na swoją kolej, wspominam język Magdy, skórę białą, nasze mocowania z życiem, jej sukienki, moje szelki, pościel, puste łóżko bladym świtem. Zanurzyć bym chciał się w Bugu jeszcze, na odludziu spotkać Boga, z przydrożną iwą spleść włosy, ucapić się myśli niebiesko-białej, na młodej soczystej zielenią trawie, przepłynąć przez złote zboże. Mój Boże, mój Boże.
Następny proszę, Bo słów brak. Stanisław Utkany. Kłaniam się moim widzom. Kilka słów do nowych subskrybentów, nowych widzów, nowych czytelników. Ostatnio poszły dwa tomiki w świat. Dziękuję, dziękuję. Na moim kanale w każdym filmie czytam, mówię, recytuję, czasem śpiewam któryś z moich wierszy napisanych na przestrzeni lat tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć do teraz, do teraz. To tak tytułem informacji dla tych, którzy nie wiedzą, co jest na moim kanale, a którzy zajrzeli tu pierwszy raz. I to by było na tyle. Dziś na koniec wiersza trochę widoczków z okolicy i pozdrowienia z Borów Tucholskich. Wszystkiego dobrego. I ja się dopiero rozkręcam. A dla starych widzów, starych w sensie <laughs> stałych bywalców, zmiana nastroju, ponieważ w drodze. Ten wierszyk był napisany w chwilach trudnych dla mnie, wiele lat temu. Ale żyć trzeba, żyć trzeba, iść trzeba, iść trzeba. A dla nowych widzów znowu kilka słów. W zakładkach playlisty macie moje różne zainteresowania, hobby, pasje, w zasadzie związane z drogą. Szlaki długodystansowe, szlaki krótsze, plecak, czasem rower. E, żabka, żabka zielona, nie bój się, ucieka, bo tu jest taka rzeczka, wiecie, obok, o, zarośnięta, rów z wodą.
Dzisiaj jak filmowałem tam te krajobrazy dla tej pani, która w bloku mieszka, to jak zauważyliście, pewnie dostrzegłem sarenkę. Z daleka nie było widać. Dopiero na przybliżeniu. Tu jest teren taki łąk obfitych, traw, dosyć mokrych. Nie, nie rozpalam ognia dzisiaj w lesie krzesiwem, <laughs> bo nie mam krzesiwa. Generalnie nudy, panie i panowie, nudy. Ależ tu jest pięknie. Teren podmokły, trawa, taka nadrzeczna, rzeczna, ala trzcina. Zbliżam się gdzie? Zobaczcie, kolejny zagajnik brzozowy za mną. Malutkie brzozy jeszcze. Tam, do której szedłem, widzieliście, to taka spora już, stara. Jak na brzozę, bo brzozy przecież długo nie żyją. Dzisiaj dzień pochmurny, ale przyjemny na wędrówkę z plecakiem. Patrzyłem trochę za grzybami. Nie ma na razie. Och, a tutaj jest, będzie pewnie dużo owadów typu komar. Bo teren, ta rzeczka biegnie przez ten zagajnik brzozowy. Zaraz wam pokażę. Ależ tu gęsto, ależ tu pięknie. I dużo pokrzyw jest. O, będzie do sałatki co zbierać. Tu patrzcie. Patrzcie, ile tutaj ziół.
Także y, zaobserwowałem tu w okolicy rozmaite drzewostany. No oczywiście wiemy, że głównie bory tucholskie to największy kompleks w Polsce borów sosnowych, trzysta tysięcy kilometrów kwadratowych bodajże, z tego co pamiętam. Ale w okolicy znalazłem dużo terenów podmokłych, ale też suche piachy, suche piachy. Tu gdzie tereny podmokłe, to dużo drzew liściastych, lipy, graby, brzozy. Wracam, wracam. Będę szedł, szedł łąkami. Skoro mowa o łąkach, już wspominałem kiedyś, gdzie są cudowne łąki, tak? No jak to gdzie? No wiadomo. Beskid Niski, te wzgórza zielone. I jak ktoś nie wierzy, a ktoś no, obecnie to wszyscy wiedzą pewnie, nie? Dostęp do internetu, ale jeśli ktoś nie był, a jest tu nowy, to proszę zajrzeć na e, jeden z odcinków mojego głównego szlaku beskidzkiego. Tam, jak wychodzę z e, Krynicy i wchodzę na czerwony, znaczy czerwonym szlakiem szedłem, ale wchodzę tam na ten. Wychodzę z Krynicy i tam już otwiera się przede mną ocean zieleni, błękitu nieba, chociaż pogoda była taka jak teraz, także było tak mniej błękitnie, a potem się rozpogodziło. I te połacie tej zieleni. No po prostu dostałem tak po oczach i nagle właśnie zacząłem mówić tam do, no do was, drodzy państwo, drodzy widzowie, bo byłem zauroczony i dalej jestem. To chciałem się podzielić z wami tą swoją radością, tym zauroczeniem.
Można by rzec nawet miłością. Tak, miłością do natury. Bo te wzgórza były cudowne. Zresztą one stoją tam. I tęskno mi za nimi, tęskno. Jak cholera tęskno. A tam, proszę ja was, to na dodatek taki, taki teren podmokły. Także tam jak szedłem, to umoczony. Mimo że pagórki, mimo że pagórki. No to co? Błoto, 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 panie i panowie. Taki jest Beskid Niski. Chyba mnie nie widać. O, teraz nie chodzi o mnie, tylko nie wiem, czy ja w ogóle widzę obraz, a teraz widzę. Coś tu zaniknął. Dobra, to tyle pogaduch na dzisiaj. Chyba że jakiś poryw serca we mnie się obudzi. I jeszcze będę chciał coś powiedzieć do was. <laughs> A co tam? A co tam? Kto lubi słuchać bajan utkanego, ten zostanie, ten posłucha. Kto nie, trzaśnie escape i zrobi wypad <laughs> gdzieś w inne zakamarki swojego życia. Ja dzisiaj drepczę, drepczę i podrepczę sobie. O, tu, tutaj jest usypane. Tu jest usypane i tu można przejść do drugiego mojego ulubionego lasku, zagajniczka brzozowego. No to pójdziemy tędy. E, motylek, motylek. Tutaj jest usypany ten rów, dlatego że tutaj dla maszyn rolniczych. Oni tu koszą te łąki. Takie są zalecenia. Tutaj jakiś y, zwierzak sobie mości dom, buduje. Zaraz zobaczymy. Nie chcę trzaskać, bo to będzie wam w kamerze trzaskać. O, tam. W mikrofonie będzie. Dobra. I teraz pewnie słychać trzaski, wybaczcie.
Idziemy dalej. Patrzcie za mną, co się dzieje. Jak to ładnie. Soczysta zieleń jak wygląda. O, tu dużo tych, tych dziur. To takich sporawych dziur. To nie są krety. Czy jakie inne tam mniejsze. To już większe ziemne, podziemne stworzenia. Kiedyś mieszkałem na Pogórzu Sudeckim osiem lat. Też tereny cudowne. Schodziłem tam. Szlaki i oznakowane, i nieoznakowane. Czego chcieć więcej? Czego chcieć więcej? A, jak widzicie, kijaszek mi służy, czyli laga, czyli utkany. Jeszcze będę nad nim pracował. Różne szlaczki, wzorki, rzeźbienia. Coś tam jeszcze wymyślę. Idziemy do tego drzewa powalonego. Teraz będę szedł z tej strony. W poprzednich odcinkach widzieliście taki duży korzeń. Padłe drzewo. Tam recytowałem wiersz dusza. O! Tu też dziura porządna. A ciekawe, co to za stworzenia tutaj grasują. Grasują, czyli żyją. No liczę, że może jeszcze jakiś zwierzak nam wyskoczy na przywitanie. I tak właśnie szedłem wtedy e, tym Beskidem niskim i ekscytowałem się widokami i samotnością. E, samotnością w drodze życia. Bo kiedy tak człowiek się zastanowi, no to przecież żyje samotnie. Nawet jeśli jest w tłumie. Tyle głów, tyle głów. I w każdy inny świat.
A jeszcze ubogaconej kulturowo, dobra, nie ten temat. W każdym razie, no, ubogaconej, każda kultura inna. I ten świat, który jest w głowie Azjaty, buddysty, czy wyznawcy islamu, czy chrześcijanina, czy grekokatolika, czy w ogóle człowieka z innej kultury, jest inny, tak? I w tej głowie ma inne sny. Ale wszyscy jesteśmy podobni. Wszyscy tęsknimy za czym? Hmm, no za szczęściem. I za tym, żeby nie odczuwać cierpienia i smutku. No dobrze, idę do mojego. O, tu jest mniejszy ten zagajniczek. Te brzuski są bardzo takie młodziutkie. Długo pewnie nie pociągną, bo właściciel przyjdzie na opał zetnie. No tak to już jest. Tu zresztą skoszona łąka, widzicie za mną, tak? No. To teraz te drzewo z tej strony. Leży martwe, ale ileż w nim życia? Ileż w nim życia? Ileż tam rozmaitego życia? Owadów, bakterii, grzybów, mchów, porostów i wokół inne życie, ptaki, a obok ptaków Homo sapiens. <laughs> Kłaniam się Państwu. <laughs> O, tu jeszcze wam pokażę, jak tu wygląda po wycince z tyłu za mną. Coś tam widać? Widać. Tak jakbyście nie widzieli lasów, łąk. No ale wiecie, to ukłon dla tych, którzy akurat nie mogą być, tylko siedzą w swoich jaskiniach, w betonie. No to cóż, o, jest moje miejsce. To tutaj strugałem kijaszek. Dać? Grzyźń ziemię, kora, drewno. To zmykam, zmykam. Idę jeszcze połażę sobie tam do tych większych lasów. A wam pokażę jeszcze chmury, zagajnik i kilka brzus, które tam e, pną się do nieba. Trzaski, trzaski, przepraszam za te trzaski. Robimy zbliżenie. I do następnego razu, do następnego. No ale znając mnie, pewnie stęsknię się za wami i zacznę znowu coś bajać.